Dzień dobry, szczęść Boże, moi kochani. Właśnie przyszła pora na to, abym wam wytłumaczył, jaką postacią z anime byłby Daniel Magical. Oczywiście po wielu działaniach matematycznych i postanowiłem się nią z wami podzielić. Daniel Magical to bezkompromisowo jedna z najpotężniejszych oraz najbardziej charyzmatycznych marek na polskim YouTubie. I to jest fakt niezaprzeczalny. Człowiek, który jest idealnym przykładem persony od zera do bohatera, był w stanie zebrać wokół siebie tak ogromną ilość publiki, że wrogowie, którzy stąpali mu po piętach, z każdym kolejnym dniem jego aktywności rosły. Jednak ten przystojny młodzieniec nigdy się nie poddawał. To jest gość, który tak naprawdę miał w to wszystko wyjebane. On dążył do tego, aby osiągnąć sukces. I go osiągnął. Bezapelacyjnie Daniel Magical jest niesamowicie przystojnym młodzieńcem, co tak naprawdę widać na wszelkiego rodzaju jego streamach. Do tego jego dobroduszność pozwoliła mu na uratowanie swojej rodziny od kryzysów materialnych, od wojen i od różnych takich rzeczy, przy których mogliby przyjść panowie w kominiarkach i zapierdolić mu mieszkanie. O, Daniel. Ale moi kochani, to nie wszystko. Dlatego myślę, że nazwanie Daniela Magicala dobrym przyjacielem chroniącym ludzi i świata byłoby jak najbardziej na miejscu. Jednakże oprócz tych wszystkich zalet, Daniel ma również jedną wadę, bowiem po alkoholu po prostu mu odpierda. Niby teraz tak mówię, że on jest taki niesamowicie inteligentny, bystry, to właśnie po substancjach psychoaktywnych Daniel ukazuje swoje prawdziwe zdolności. Mimo tego, iż na popularnej platformie Fame MMA sobie nie poradził ze swoim przeciwnikiem, to ja przynajmniej głęboko wierzę w to, że gdyby tylko umożliwiono mu wpojenie w siebie wszelakiego rodzaju substancji, po których człowiek staje się potężny, to by rozpierdolił każdego. Sama historia Daniela jest dość skomplikowana. Mimo iż jego dzieciństwo owiane jest w nutkę tajemniczości, a jego rodzicielka, pani Małgorzata, rzadko zdradza nam nutkę tajemnicy, to na podstawie jego zachowań myślę, iż totalnie mógłbym stwierdzić, że nie należy on do grupy socjopatów. Jedni powiedzieliby Wodym, on jest za głupi na to, żeby być socjopatą, przecież kurwa, ludzie z ponadprzeciętnym IQ się tak nie zachowują. Dlatego myślę, że gdyby tylko udało mu się spłodzić swoje dziecko, to z pewnością byłby to człowiek sukcesu i pieniędzy. Who's that Pokémon? Co to za Pokémon?
Idź se po Tatrę, idź se harnasia wypij. Zostaw to!
Myślę, iż każda osoba, która miała do czynienia z uniwersum Dragon Balla, w 100% zgodziłaby się z moją odpowiedzią, że Magical Kun w swoim ryżowym, alternatywnym świecie jest najsilniejszym Saiyaninem, potężnym Son Goku.